Hejka, tu Lenka, super, że jesteście! Zanim zaczniemy filmik, mała przypominajka.
Kurwa, musiałbym ich tam od tylca zajebać. Właśnie konie to jest taka dziwna rzecz, bo naprawdę oni mogą spierdolić mi i to nie będzie miła gra. Kogoś muszę zajebać. To będzie tamten typek.
Once in a day. Hey, baby, that's all right.
Co jest, kurwa? Halo? Chyba laga mamy wszyscy, czy co? Nie, no chyba nie ma laga. Mamy... Hmm, mamy jakiś kurwa ziomeczków. Nie wiadomo o co chodzi. Ja nie mam ani apprentice... Ty kurwa, wypierdalaj stąd. Nie mam ani apprentice... To tobie co? A tej krówce to co, kurwa? Mm, ej, co jest tej krówce, kurwa? Ona jakaś biała jest, czy jakaś nowa mu... Czy co to? Wytyfy, dobra, nieważne w sumie. Weźmy sobie jakiegoś teksturpaka, tylko jakiego, kurwa? Gramy U H C, gramy U H C. Dobra, ja potrzebuję diamentów. Niezależnie od niczego ja potrzebuję diamentów. Mam toolsy, to tym bardziej jest lepiej. Ale ja potrzebuję diamentów. I będę sobie zmniejszał. Pójdę sobie tam, gdzie jednak są itemy. I wynajdę sobie jakiegoś chłopaczka. Jeden na jeden. I wtedy go skoszę. Dobra, Tracera sobie też włączyłem. Jest złoto. Dobrze wróży, dobrze wróży ta jaskinia. Dobra, zmieniam teksturpaka, bo tu kurwa nie jest jasno. Sorry. Jezu, ją za mną chodzi. Boże, zombiaki mi się jakieś zbugowały, ty. Co to jest? On <laughs> jest, on jest, nie wiem, jakiś y, typem, co troluje, czy co? Tam jest chest. Mógłbym pójść tędy do jaskini i tamtędy sobie pójść. Jezu, kto to tak zrobił? Ten ciapciak jebany.
<clears throat> Wylał wody i chuj, zadowolony z siebie. Jak ja nienawidzę takich ludzi. Muszę chociaż kogoś pozabijać, bo przydałyby mi się jakieś końce w ogóle na tym U H C, jakieś kurwa naprawdę podstawy, podstawy, jeżeli chcecie pożyczyć, pożyczyć, nie dać, pożyczyć konto na odcinek, to dajcie znać w komentarzach. E, możecie do mnie pisać to na Instagramie. Fajnie by było, jakbym miał trochę podblokowywane, e, abym mógł sobie nagrać po prostu na U H C coś fajnego. Dobra, to jest iron, to wezmę sobie. O, stary mi mruczy tutaj gdzieś. Nie, no wypierdalasz z imprezy. On, gdzie on jest? Słyszę, jak stąpał i nad głową, ale jakoś go nie widzę. <clears throat> Tam jest iron. Z tego zrobił się niezły cyrk. Lecimy z tym tematem. Ja robię irona tylko i wypierdalam zaraz do góry. Bo to nie ma... Co jest, kurwa? O, o. Nie, no wypierdalaj. Jeszcze pająkiem mi tutaj... Jeszcze pająków mi tu potrzeba. Myślę, że trzydzieści sześć starczy na luzie. To już będzie naprawdę, już jest okej. Kurwo jebana. I tam są diamenty, okej. Ale to i tak muszę zrobić, o. Dobra, będę miał na diamentowy sword. Zajebiście, właśnie tego potrzebowałem. Ej, tu jest jeszcze jakiś diament. A to zaraz po niego przyjdę. Ale to w sumie to... Jeden tam chuj. Bardziej potrzebuję właśnie te... O kurwa, ile tu jest diamentów? Tu będzie... Co tu jest? osiem diamentów? Co? O lol, kozak w chuj. Dobra, to robimy tak. Eee... Dobra, jest crafting. Ja potrzebuję jeszcze tutaj piecyków. Tak z trzy przy, przynajmniej, żeby były. Dobra, elegancko. <clears throat> Zróbmy sobie trzy piece. Skąd to wiedziała, że chcę piece ustawić w tyfy? I muszę węgla więcej nakopać. Muszę się w górnika zabawić. Bo trzynaście to chyba to nie przepali. A tu jest węgiel przecież. <clears throat> A w ogóle scoreboarda dlaczego nie mam? Zapomniałem włączyć. Zobaczymy, co te cioty potrafią. Zobaczymy, co te cioty potrafią. Czy tylko ja tu będę grał? Czy oni też jednak dadzą radę i podołają tutaj wyzwaniu? Miejmy nadzieję, że tak. Miejmy, miejmy taką nadzieję, że jednak będzie ok. Ale trochę wątpię. Szczerze troszkę wątpię tutaj w ich możliwości. Ale chyba jak grają tam duo, to niech sobie grają i chuj. Dobra, pyk, pyk. Dobra, ja robię sobie tak. Robię sobie kill off. Idę to skopać w pizdu, a to wyjebie.
Zajebiście. W chuj. Więcej jest. Kozak. O Boże. Ej! Ile tu jest? piętnaście diaksów? Jeszcze tutaj jest. Dobra, idę tu. Co kurwa? Jeszcze ja ani enchantów, ani nic nie mam odblokowanych, ale lipa jak chuj. A mogłaby być naprawdę zajebista giereczka. Co jest? To diamenty mi po dwa daje? siedemnaście diamentów, jasny chuj. Dobra, to w sumie co? Ja robię to. Robię to i robię to. No i ja mogę już iść do góry. Bo ja już jestem gotowy. Trochę lagi mam, bo jestem na łączu na Hiszpanii. Ale moi teammateci to będą chyba w szoku. Moi teammateci to będą w szoku. Zrobię sobie w sumie toolsy żelazne. Kurwa, wkurwia mnie to, jak to się pali, bo to jest tak zbugowane. Dobra, lecę do góry, wytyfy. Nie, no co ty kurwa gadasz? Pa, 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 ile diamentów? Co jest? Ale to będzie chyba historyczna runda. Tylko że a, ani healingu, ani nic nie mam. Wytyfy kurwa. Ile tego mam? Cały set będę miał. Ja pierdolę. No nie gadaj kurwa. Co jest? Albo to jest, albo jestem trollowany przez admina, albo no naprawdę to jest szczęście jak w mordę strzelił. Dobra, mam jeszcze ten, to robię sobie to. Diaksowy kilof sobie robię, wytyfy. Po chuj mi to tam. A resztę mogę wyjebać. Wypierdalaj. Stary mi chrapie tu nad uchem. Ale to będzie runda pojebana. Tylko ani healingu, ani nic nie mam, niestety. A już mam trochę mniej serc. Więc muszę znaleźć albo noba, albo no nie wiem. Albo pójdę do tamtego, na Mudiaksy. Niech ma chłopak, zawsze to są teammateci. Może będę miłym chłopem. Całe diamentowy wychodzę. Chłopy, co wy kurwa nie dowierzacie? Ej, on awczy czy co? Chłopie, masz, kurwa. Give me dwa iron. Dobra, masz chłopie, i tak mi niepotrzebne. Dobra, ja bym już zmniejszał, bo on i tak tam będzie kopał i kopał. Ja bym stąd wypierdalał i szukał jakiegoś nubka, żeby go zajebać szybko. Ja idę tak na żywioł w sumie. I tak nie mam healingu ani nic. A te krówki to jakieś zbugowane są.
Stój, kurwo. Jezu, jestem naprawdę... Dobra, tam jest chłop bez seta, bez niczego. Idę, to zawsze jest frigówka. Dla mnie to będzie naprawdę fajna frajda. Chyba że coś ma, ale w sumie nie jestem pewien. Mam tagi chyba wyłączone. Nie no, ma coś, okej. Ho tu, kurwo. Mnie widzi, czy co? O, mam cię, gościu. Nie, czemu wpierdoliłeś? Esa, byku, co tam? Kurwa, a co to jest? Speed trójka! Prrrr. Ej, w sumie dobra, idę do góry. Kurwa, mam jakieś... Zjebaną mam opcję jakąś włączoną. Dobra. Ja pierdolę, dobra, wiedziałem. Nie wiem, co mam. Nie wiem, co mam. Mam autopotion włączone, ja pierdolę, poważnie? Dobra, nieważne, nieważne. Ale przejebane to. Dobra, ale mam refy, będę miał refy. Mam jeszcze heada. Kurwa. Trzy potki na speeda trójkę wyjebałem. A mógłbym robić... Tymi potkami speeda to ja bym mógł zrobić taką grę. Ale w sumie... Nieważne, jeden chuj. O kurwa, ile tam jest typa? Lecimy! Ja lubię, ja lubić! Ja lubić, kurwa! Ja lubić! Chodź bić, kurwo. Dobra, kurwa, lecimy z nimi. Dobra, Essa. Essa, kurwa, z nim. Ja pierdolę, ale jaja. A gdzie jest główka? Gdzie jest główka? Ja powinienem mieć ten tekstur pack, co wyświetla, wyświetla ogólnie główkę typa, jak go się tam zapierdoli. A dobra, mam główkę, okej. A tam jest dwóch kolejnych, to ja w sumie bym poleciał tam do nich. Zawsze to główki, zawsze tu coś, a można fajne dymy porobić. Jedną główkę sobie opierdolę, żeby mnie trochę schylowało tam. Albo najpierw tego zabiję. Później po tamtego pójdę. To już zawsze coś będzie. Dobra. O to kurwo.
To ja kogo zabiłem? Zabiłem tego śmiecia jebanego?
And if I only get to see you once in a day, hey baby, that's all right.
Ja pierdolę, jeden hint kononie jebany. <laughs> Ty kurwo, gdzie sta do starego kurwa? Gdzie do starego? Dobra, mam power jeden, mam w chuj... Mam w chuj złota, o kurwa. Dobra, oni mnie nie widzieli. No to są jakieś kurwa imbecyle jak chuj. Ale zabiłem ich. Ważne, że ich zajebałem. Tylko to się liczy. Nie, no jeszcze szkieleta słyszę, kurwa. A dobra, jadę tamtych podjechać. Jadę tamtych podjechać. Mi się przydadzą itemki. Kurwa, dawać jabłuszko. Ale lipa, tylko jedno jabłuszko mi wypadło. Ale sobie opierdolę je od razu. Zawsze to więcej H P, a jak mam być, zostać zaskoczony, zask zaskoczony to... Dobra, oni coś kraftują. Ja tam ich podjeżdżam, bo to nie ma sensu ich tutaj. Nie ma sensu się bawić, kurwa, tutaj w ciuciu babkę z nimi trochę. Elo? Ty, oni mnie nie widzą. Chyba. Ale mam movement, kurwa, zjeba. Ale mam killaurę włączoną, dobra. Będzie dobrze. Dwóch żelaków, ja pierdolę. Ten Andril to chyba mi speeda daje, z tego co widzę. W sumie spoko opcja w chuj. A oni, a oni wiedzą, oni wiedzą, że to ja ich gonię. A, to git. Jak wiedzą, to git, kurwa. Kurwa, ale jestem zjebem tutaj. Dobra, mamy. Mam jednego śmiecia. Szapty z dwójka. Dobra, idziemy gonić jego kolegę. Ale fajna, fajna ta gra. Fajna ta gra, on chyba się nie spodziewał. Nie spodziewał się, że dostaje taki wpierdol z...
Dobra, mamy kolejnego zjeba. Dziękuję bardzo za itemy, chuju, brzydki. <laughs> Ale zajebiście się gra, kurwa. Już sześć killi dojebałem, sam, sam. Jak ja wygram trójki solo, jak ja trójki wygram solo, bo chyba moi teammateci nikt. E, e, nic na razie nie zro... O kurwa. Diamond Sword crafted by match. A nie wiem w sumie co jest lepsze. Możecie dać znać w komentarzach, ale myślę, że tutaj zostaniemy przy tym na razie. Dobra, zrobię sobie refa kolejnego. Na razie mi nie potrzeba więcej. Sharpness trzy, kurwa. Nie no, Sharpness trzy chyba oddaje, czy co? O, Master Compass nawet mam. W miarę możliwości wiem chyba do czego tam to on służy, ale... Jest ile? Jest trzydzieści dwie osoby. Jak ja dzisiaj zrobię dwadzieścia killi na tym, jak ja zrobię dwadzieścia killi, to będzie naprawdę sztos. Sztos w chuj. Pewnie oni się tam biją. Gorzej jak będą się serio teamować i będą się kopywać ziemię, to wtedy nie wygram. Kwestia dobrej... Muszę to dobrze zagrać, bo jak ja przegram ten mecz, naprawdę ja nic tutaj nie mam odblokowane. Nic a nic, kurwa. Dobra, wezmę sobie, bo to zawsze jest speed z tego. A speed dużo daje. Wtedy już mi... Jest typek. Ja pierdolę. Siemaeniu. Sieman... Siemano, kurwa. Co wy go, kurwa, tam gonicie? Chuje. Dobra, zajebałem jednego. Tą główkę mam. Dobra, więcej mi nie potrzeba. Gdzie on jest, chuj jebany? Ty, a ja mam tego scaffolda, kurwa? Dobra, w sumie chuj w niego, bo on nic nie zrobi, ale e, pobiegłbym na kordy tamte. Sharpness dwójka, sharpness dwójka, jakbym to złączył, to wtedy sharpness trójka wychodzi. Yy, no cóż, kurwa, ciekawa, ciekawa anegdota. Jest kurwa masto. Chyba się nie spodziewali. siedem killi mam. Nikt u mnie w teamie nie zrobił żadnego killa, tylko ja. I szukamy typeczków, szukamy typeczków. <laughs> Ale będą mnie nienawidzieć, kurwa. Ja pierdolę, dawaj speeda. Ze speedem się fajnie lata. To właśnie konie to jest taka dziwna rzecz, bo naprawdę oni mogą spierdolić mi, to nie będzie miła gra. To nie będzie nic kurwa miłego tutaj, jeżeli chodzi o to.
Essa, kurwo! Gdzie lecisz? Gdzie od taty spierdalasz? Speed trzy! Kurwa tak, power dwójka, zajebiście, ja pierdolę, ale ta runda oddaje w chuj. Jeszcze jakieś poty mam, kur... I mam kowadło, kurwa nie wierzę. Coś pięknego, szatny... Ja pierdolę. Dobra, jak ja to, jak ja to przegram, jestem totalnym debilem, kurwa. Ja nie mogę tego przegrać, kurwa, przecież to jest, to jest gra do nie spierdolenia tego. Proszę. Ja pierdolę. Ja absorpcję mam, kurwa. Przecież jak ja to dobrze wykminię, jak ja to naprawdę bardzo dobrze zagram, e, to jestem niezniszczalny, naprawdę jestem niezniszczalny tutaj. Bo wystarczy, że wypiję tą potkę, tak? Wypiję? Tak, chyba, chyba o to chodzi, że wypiję i... E, nie mogą mnie bić chyba, z tego co wiem. Tak, no bo to jest pierwsza gra w sumie i to chyba pierwszy win będzie na tym koncie. Chyba że naprawdę trafi mi się gościu, który jest mega nastakowany, ale wątpię, żeby tutaj były takie osoby, bo ja mam dużo healingu, mam dużo główek. Jeszcze jakby to były G-heady, to już w ogóle to już... To by było zwycięstwo na miejscu, szczerze powiedziawszy. Szkoda, że nie mam kompasa, kurwa, ani nic. Nie wiem, dałem poleciał. Tu jest jeden typek, to akurat, kurwa. Dobra, dawaj tego Andrilla. Teraz go będziemy częstować, kurwa, tutaj. Chyba wiedzą. Jebane kurwy, proszę was. Co wy chcecie zdziałać tutaj? Co oni sobie rzucili? Dobra, mam ich. He, wy kurwy jebane słabe. Pierdolone cioty, kurwa. Come on, kurwo, come...
Kurwa, że nie mam tutaj rzeczy takich. Ale i tak dogonię chuja, spokojnie, już go doganiam.
And if I only get to see you once in a day, hey baby, that's all right.
Poleciał. Eleczka, ty kurwo! <laughs> Jebał cię stary, kurwa, cały winiary. Jebał cię stary. Jebał, jebał. I nie dojebał. Nie no, easy w chuj. Naprawdę jest easy. Mam odpotek od zajebania. Mam killaurę odpaloną? Mam, okej. Ej, kurwo, nie widzisz mnie, nie? Pyk, mamy klienta, kurwa. Klient wyjaśniony. Gdzie dziwko spierdalasz? Dobra, wam. Kurwa. Ale są close, bo nie mam chyba opcji, żeby mi samo wpierdalało to. Ale co ja kili, killów zrobiłem tutaj, to jest niemożliwe. Ale oni mieli poty, wszystko, kurwa. Jak ja bym miał tak grać normalnie, to ja bym tego nie wygrał za chuja. Nie miałbym szans. Tutaj w ogóle na... Protection trzy, kurwa, co? Dobra. Ja muszę powypierdalać to, co mi niepotrzebne. Dawaj jabłuszko jedno. Nie da mi? No to chuj. A, speedmina włączymy, wszystko mamy. Uuu, lecimy! Ty kurwa, kutasy tam we dwójkę są. Jazda w kurwy, jazda! Halo, kurwa, świniaki! Quick, quick! Ej, kurwa.
Dobra, mam jednego. Dobra, mam drugiego. Dobra, mam kolejną główkę. Dobra, to ja w sumie lecę z następnym. Dobra, mam kolejnego. To do mnie napierdala. Dobra, biję go z tego, kurwa, bo aż mi go szkoda trochę. <laughs> O! O tak, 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 G-head, kurwa. Gdzie ten G-head? Mam go, dobra, kurwa. Dobra, ja bym zajebał tamtych. Sobie. O kurwa, powypijali to co mieli, chuj. O kurwa. Mam kapelanę, jak chuj. Dobra, kurwa, oni są moi przecież. Dobra, on umiera. Dobra, zabiłem jed- kolejnego. Ja pierdolę, ale kurwa cleara robię.
Kurwa, nie! Ja pierdolę. Zajebali mnie, a to była taka idealna gra, siedemnaście killi. Ale ja już naprawdę, jakbym miał G-heady, to już inaczej gra wygląda, bo jest potężny heal, a oni też mieli naprawdę wypierdolone w kosmos. Ech, no kurwa nieźle, ale gra, szczerze gra mi się naprawdę podobała. Długo po, dru- po długo. Ale no w sumie co, było w sumie spoko. Wygrał, bo wygrał, no cóż. dziewięć tysięcy końców dostałem na U H C. dziesięć tysięcy końców. Śmiesznie, śmiesznie to wszystko wyglądało. Śmiesznie, nie powiem, że nie. Ale czekaj. No. Dobra, skończyło się.